Dzień dobry. Głowa. Emocje. Co zrobić? Jaki nowy rozdział tu jakiś jest dla Państwa. Coś tu się nowego kroi i co o, robić. Energia ładna. Tylko tutaj brakuje Państwu kogoś, kto by tak lekko jeszcze popchnął, zmotywował i powiedział: idź w to. Nie bój się nowych rzeczy, nie bój się, mm, wymyśliłeś sobie studia, idź w to. Wymyśliłeś sobie um, pomysł, że y, chcesz być twórczy artystycznie, zacznij. O, wymyśliłeś sobie, że chcesz y, no, pójść w sport, bo czujesz, że potrzebujesz. Zacznij. Małymi krokami. Ale żeby coś już było poczynione, takiego pierwszego, zwłaszcza to emocje mówią. I żeby to już y, był, była nakierowana energia w tę stronę. Wszystko jest fajnie tu u Państwa. Brakuje wiary w to, że się uda. Ja tutaj nie do końca wierzę w siebie, że to się uda. A wszystko jest tak naprawdę... E, proszę zauważyć bogów, jak są zwróceni. Państwa, państwa aspekt, co, y, co czyścić, jest w pozycji odwróconej. Co czyścić. Pozostała reszta bogów jest w tę samą stronę skierowana do co czyścić. Czyli głowa chce e, klarowności, emocje pokazują się bardzo fajnie, jako mam ochotę na coś nowego i co zrobić, jest pokazane y, twoje wykształcenie, twoja edukacja, czy poszerzanie świadomości w tę właśnie stronę. A tylko tutaj mamy, e, ja się jeszcze boję, ja się waham. A jest powiedziane nie, nie masz czego. No i teraz tak, głowa. Głowa panny, która właściwie tutaj jest wszystko ustalone. Ja wiem, czego chcę, jestem zdecydowany, znalazłem sobie jakąś swoją aktywność potencjalną, którą bym chciał nawet sobie realizować. Mam materiały, mam jakieś źródła do tego, mam bazę. Głowa jest tutaj spokojna.
Czy też powinna być spokojna o to, żeby, czyli zadbać o to, żeby no, w kalendarzu dobrze sobie to zapisać i to sobie realizować, żebym miał na to czas, żeby mnie to nie wykończyło, no bo jeszcze życie, inne sprawy. Czyli włączając sobie tę aktywność, ja poczuję, że ona doda mi jeszcze sił, że mnie jakoś tak fajnie wzmocni, dopełni. Chciałem mieć, chcę mieć, no chcę posiadać, chcę tutaj być może pieniężnie się jakoś wzbogacić. Głowa mówi, ale nie ma żadnych przeciwwskazań. Oprócz tego, żeby to było dobrze zaplanowane. Krok po kroku, metodycznie. Żeby to było zrealizowane. Aha. No. To już jest zaplanowane w głowie, co chcę zrobić, że sobie realizować, bo my cały czas mówimy o rozwoju własnym. Um, tylko jeszcze tutaj głowa mówi, no dobra, już wprowadźmy ten plan, jak działamy, co robimy i kiedy, o której godzinie, którego dnia, czy co tydzień, czy co, co dwa tygodnie, kiedy, co robimy. Już ustalmy konkrety. Emocje bardzo fajnie są nastawione, ponieważ emocje chcą nowych rzeczy, nowych wrażeń. Wiosna. Panna czuje się dzięki no, tej decyzji tutaj jednej. No dobrze, już sobie wybraliśmy dziedzinę. Działajmy. Czuję się odmłodzona. Wiosna w emocjach. Co czyścić? A momencik jeszcze, jeszcze. Zaczęcie swojej dziedziny jest o wiele łatwiejsze tutaj, tylko jest jakieś komplikowanie sobie życia. I znowu pokazała się niewiara w siebie. Ale to jest tylko przeświadczenie. To jest tylko przeświadczenie. To jest pokazane, że no, wszystko jest fajnie, wszystko jest w gotowości. Rób, działaj. Mhm. Zdecydowanie. Tylko ja nie wierzę w siebie do końca. Dlaczego?
No jak mam dostrzec wiarę w siebie, skoro zawsze życie dawało mi trochę pod górkę, trochę bardzo. Więc, więc tutaj no to, co dominowało, to przeciążenie. Więc no to jest zrozumiałe. W porządku, okej. To jest zrozumiałe. Co czyścić? No, to ten strach. Ale tu jest też jeszcze poczucie pecha, że ja zaczynałem kilka razy i się nie udawało. Trzeba było od nowa, od nowa się mobilizować i tak jakoś motywować. Mm, więc no mimo wszystko tu trzeba się przełamać. Co czyścić? Swój strach oczyścić, czyli trzeba zajrzeć do Plutona. W Państwa wykresie astrologicznym trzeba zobaczyć, gdzie jest Pluton, w jakim znaku, w jakich stopniach, w jakim domu, bo tam, tam są ukryte strachy i wszystkie, wszystkie rzeczy, które hamują przed rozwojem. Trzeba to przepracować. Zbyt młody, żeby wiedzieć dlaczego. Powiem tak, nowy teren i nie wiem, jak w nim działać. Nowy teren, czyli to, co tutaj głowa chce mieć już ten plan wobec tej dziedziny, a ponieważ to jest nowa dziedzina, nowy teren, to ja jeszcze nie wiem, jak się orientować w nim i, i wpadam w nadanalizę. A tu, tu jest powiedziane, że naprawdę nie ma, nie ma co się bać. Nie ma, nie ma potrzeby analizy aż tak wielkiej, prawda? No bo głowa mówi, no zaplanuj sobie, no tak, no trzeba mieć jakiś zdroworozsądkowy plan na to, ale niech to nie będzie ym, przekombinowane, za bardzo przemyślane, bo, bo ten racjonalizm zabije ten ym, ogienek, który mnie tak tutaj e, zażera, ale w pozytywnym sensie, inspiruje do tego, żeby zacząć. Głowa tu zabije.
Nie ma co. I to jest właśnie ta rzecz tutaj. Za dużo jest myślenia. Troszeczkę mniej, troszeczkę opuścić ten poziom, bo emocjonalnie fajnie się pokazuje, że emocjonalnie to ja poczuję to wreszcie, tę dziedzinę, że to jest moje, ale też w takim sensie, że poczuję najzwyczajniej w świecie radochę. Oczywiście pannie jest trudno się zrelaksować. To jest prawda. Trudno jest nie myśleć, w sensie nie analizować. Natomiast z drugiej strony, no to mamy na jednej szali, tak? Że ja myślę, bo to jest moje naturalne. To jest moja cecha panny. Muszę mieć przemyślane, muszę mieć to zaplanowane i tak dalej. Okej. Tylko że na drugiej szali, druga szala też jest ciężka. Ale w pozytywny sposób ciężka, bo mamy fajne, emocjonalne spełnienie. I teraz, żeby, no właśnie, ten racjonalizm tak się nie, nie odbijał na tym nowym, emocjonalnym, fajnym odczuciu, które się tutaj wykluwa. No i tak, mamy na szali, na jednej szali mamy panny yy, nadanalizę, a na drugiej mamy yy, to fajne, emocjonalne coś, co się tutaj kroi. No i teraz tak. I to jest, o, jeszcze w dodatku coś, co panna kocha. E, no i teraz mamy tak. E, analiza, nadanaliza, bo tu jest klasyk pod tytułem um, co powiedzą inni. Jak ja będę postrzegany przez innych, moja reputacja tutaj, czy ona nie zostanie jakoś nadwerężona. A po stronie emocjonalnej pokazuje się, nic się tu nie zacznie. Nic się tu nie zacznie, dopóki ja nie przestanę patrzeć na ludzi, co oni powiedzą. Czy Państwo myślą, że tamci ludzie to są specjaliści od swojego własnego życia? Oni mają, że oni mają perfekcyjne życie? To jakby tak pogrzebać, nawet, nawet nie tak długo, to też można parę trupów wydobyć. Więc no po co? Jaki jest sens martwienia się tym? A można dużo stracić, bo zwłaszcza te emocje, to jest bardzo fajnie pokazane. Panna ma ogromną szansę, czy ktoś tutaj z silną energią panny ma um, ogromną szansę na emocjonalne spełnienie, że to, co zacznie robić, e, ma przyszłość. To jest najważniejsze.
No ale ja patrzę na to, co inni powiedzą. No to teraz. Opinia pseudospecjalistów do mojego życia i do ich własnego życia. Czy to, co ja kocham? Tu, czy, czy to, co ja kocham robić? To jest właśnie sprawa, tak? Bo to jest tak. Jedna szala, państwa myślenie, druga szala to jest to, emocjonalne spełnienie, ta wiosna emocjonalna, a pomiędzy tym to, co kocham. No i co jest ważniejsze wobec tego, co kocham? Czy ja pozwolę, żeby ci pseudospecjaliści, wszyscy ludzie, którzy mi tak doradzają, czy oni mają perfekcyjne życie? Ja czytający się nie wliczam, bo ja czytam energię tylko. Czy ja pozwolę komuś zabić to, zabić, tu mamy zabójstwo tego, co ja kocham? Czy rzeczywiście, no to co tu jest ważniejsze? Ja jestem ważniejszy, czy ludzie są ważniejsi wobec mojego życia? To są tego rodzaju dylematy. No i co robić? Co robić? Jest pokazany krótko i na temat. Robić. Robić. Według własnych upodobań, własnego widzimisię, własnych zapatrywań. Robić, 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 robić. Tam, gdzie czuję, że mógłbym jakoś podwyższyć sobie wartość własną, jakoś siebie samego tak docenić, no to robić. Drodzy Państwo, proszę robić, bo no szkoda. A ci ludzie to co oni niby? Mm. A ci ludzie to są tacy kapryśni tylko, jak w zależności od pogody. Jak mają dobry humor, to mi fajnie doradzą, jak mają gorszy humor, to mi odradzą. E, będziesz robić. No właśnie, no to to jest tak zwana zewnątrz sterowność. Ci ludzie... No, a ci ludzie... Komunikat mówi dosłownie, jeżeli Państwo znają włoski, a komunikat mówi dosłownie, że umiera mózg. Dosłownie. Umrze to, co kocham. Bo tak, bo oni są kapryśni i oni tak sobie gadają, jak im się chce, w zależności od humoru. To ma wpływ na to, że to, co ja kocham, nie odbędzie się, nie zmaterializuje się. I ja się nie poczuję fajnie, dlatego że moje poczucie się fajnie zależy od kapryśności tych ludzi. No, jaki, jaki w tym jest absurd?
No więc no, no mam nadzieję, że, że Państwo też to widzą, bo jednak no szkoda by było. Głowa, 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 myślenie, myślenie, myślenie. Co ci ludzie myślą o tym, co ja sobie wymyśliłem? Co ja sobie tutaj chcę realizować, czyli mój dobry nastrój, mój potencjalny dobry nastrój zależny jest od kapryśności tych ludzi. Głowa mówi działaj, chcę. Emocje bardzo fajnie. Emocje, tutaj jest y, y, poprawa sobie humoru i takie dowartościowanie się. Co robić? To, co sobie wymyślisz, to, co ci się podoba. Tylko co, co wyczyścić strach. Bo jeżeli ja będę pod tym strachem, no to oni tu dominują. Czyli oni mnie zabijają, oni zabijają mój mózg, moją... To zabijają, to zabijają. Czyli te wszystkie plany, te wszystkie te, te rozpiski, ten mój kalendarz, to co mnie doprowadzi do tego fajnego stanu. Sprawa, którą kocham. No, to zdecydowanie Pluton tu się pokazał, więc trzeba zobaczyć w astrologii Plutona, jak Państwo mają i aspekty do innych planet, jeżeli w ogóle. No a tutaj, no i tu się pokazał, że tak naprawdę to Państwa odmieni. To, co Państwo kochają robić, czyli ta nowa dziedzina, ona, ona Państwa zmieni. Albo i nie. Albo i nie. No teraz kto, kto co tu wygra? Co tutaj wygra? Bo tutaj jest za bardzo, to jest racjonalizowanie emocji. Czyli ja tutaj myślę, jak ja się będę czuć w momencie, kiedy zostanę oceniony przez tych ludzi. Tutaj nie ma, znaczy tutaj jest szansa na fajne samopoczucie i spełnienie, ale tutaj jest bardziej um, co oni zrobią i w konsekwencji jak ja się poczuję. Ja to nadanalizuję. Co tamci kapryśni sobie pomyślą o moim życiu i jak to wpłynie na mnie. Dla mnie to jest ważniejsza kwestia. Nie to, że ja chcę, że ja tu mam ochotę, tylko jak ja się poczuję, kiedy oni się dowiedzą. To jest ta kwestia. No to, że tu priorytety, to tak jakby nic nie powiedzieć. A państwo mają szansę od losu na ogromną zmianę. Tylko nie wolno tu patrzeć na tych ludzi. No, wolno, nie wolno, to już państwa decyzja oczywiście. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.